Stadion Śląski, 50-tysięcznik, legendarny kocioł czarownic, jeden z najpopularniejszych stadionów sportowych w Polsce. Kanał 365 dni o piłce. Zapraszam Was na wycieczkę do Chorzowa, na nowy dom Ruchu Chorzów w Ekstraklasie, na konfrontację drużyny niebieskich z liderem Ekstraklasy Śląskiem Wrocław. Koniec października, a więc pogoda taka, gdzie faktycznie no, czasami lepiej oglądać mecze w telewizji, no bo wiadomo, że komfort oglądania jest zupełnie inny, natomiast nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności i wybrałem się na ten debiut, na to premierowe otwarcie Stadionu Śląskiego, oczywiście na zasadzie Ruchu Chorzów, który będzie grał na tym obiekcie w rozgrywkach Ekstraklasy. Trzeba też przyznać, że paradoksalnie bardzo dobry rywal. Mówię tutaj o Śląsku Wrocław, no bo wiadomo, że Ruch Chorzów ma swoje problemy. 9 meczów bez wygranej w lidze, w dodatku też ta porażka dość sensacyjna, niespodziewana z rezerwami Legii Warszawa w Pucharze Polski. Natomiast Śląsk, co ciekawe, też jest drużyną absolutnie nieprzypadkową, no bo przecież otwiera ligową tabelę i drużyna Jacka Magiery, który wygląda w tym sezonie fenomenalnie, bo to jest z kolei też 9, natomiast 9 meczów bez porażki. To, co łączy oba kluby, no to jest właśnie cyferka 9, a także fakt, że obu drużyn nie ma już w Pucharze Polskim. Śląsk z kolei odpadł z Jagiellonią Białystok na bardzo wczesnym etapie, natomiast myślę, że to wszystko jest dzisiaj do zapomnienia. Dzisiaj liczy się boisko i przede wszystkim to spotkanie o godzinie 20. Ruch Śląsk. Liczę na fajne piłkarskie emocje. Ja już na stadionie, także szybki raport na godzinę i 5 minut przed pierwszym gwizdkiem. No muszę powiedzieć, że byłem na kilku ładnych stadionach, natomiast pierwsze wrażenie obiektu Stadionu Śląskiego naprawdę rewelacyjne. Może trochę martwią te duże przestrzenie, no bo wiadomo, że to jest arena, gdzie no są tutaj też rozgrywki nie tylko piłki nożnej, ale też właśnie lekkoatletyka, natomiast muszę przyznać, naprawdę wygląda to nieźle. Jestem też ciekaw, jak to będzie wyglądało z perspektywy meczu, gdzie rzeczywiście ta widoczność może być ograniczona. No zobaczymy, czy tutaj faktycznie będę dobrze rejestrował tych piłkarzy. Natomiast muszę powiedzieć, że nie mogę się doczekać. Piękne piłkarskie święto, wielu kibiców ubranych w niebieskich szalikach, w niebieskich barwach, także też no, liczę na gorący doping i przede wszystkim liczę, że ze strony sportowej też to będzie widowisko atrakcyjne, bo jestem przekonany, że na trybunach będzie ogień i będzie naprawdę fajnie wszystko wyglądało. Ten słynny kocioł czarownic jak przed laty, kiedy grała tutaj reprezentacja Polski. Natomiast właśnie liczę, że tutaj też piłkarze poniosą i pokażą nam naprawdę kawałek pięknego futbolu.
Raport z przerwy, widzimy się po pierwszych 45 minutach, no i muszę powiedzieć, że ta połowa żywa, dynamiczna, działo się sporo, natomiast no niestety działo się w mojej opinii przede wszystkim na trybunach. Kapitalny doping kibiców Ruchu Chorzów, ta imponująca, ciekawa, eksplozywna niebieska ściana, natomiast na murawie myślę, że niewiele, no bo tak chyba można to definiować. Trzy bramki oczywiście padły, natomiast dwie ze stojącej piłki. Początek meczu to jest jakby takie natychmiastowe ukąszenie lidera Ekstraklasa, więc gol Śląska Wrocław, fajne dogranie na głowę Bejgera i bramka. Gdzieś tam trybuny na chwilę uciszone, natomiast też to, co mogło się podobać, no to oczywiście ta odpowiedź. Odpowiedź Ruch Chorzów i Daniel Szczepan, który trafił z rzutu karnego. No widziałem opinię, że ten karny wątpliwy, natomiast no gol to gol, ta sytuacja też była analizowana przez system VAR, także tutaj wierzę, że naprawdę gdzieś tam sędzia podjął słuszną decyzję. Natomiast to, co może martwić, to mam wrażenie po tych pierwszych 45 minutach, to taki brak dokładnej koncepcji ruchu. Mam wrażenie, że piłkarze niebieskich trochę bez pomysłu, trochę bez wiary. Oczywiście gdzieś tam patrząc na indywidualne umiejętności, nie ma takiego piłkarza, który w mojej opinii zrobiłby różnicę, bo trochę schowany Kozak, trochę blokowany przez rywali Szczepan, natomiast no to wiadomo, to jest piłkarz raczej do wykończenia. Swędrowski też mało się pokazuje, no i jest problem, natomiast Śląsk takiego problemu absolutnie nie ma. Goście wyczekali, trafili w samej końcówce, też taka bramka bardzo nieprzyjemna, bo bramka do szatni, no i w efekcie ta pierwsza połowa kończy się wynikiem nieprzyjemnym dla Ruch Chorzów, no bo 1-2.
Naklejkami dziecięcymi.
Ruch Chorzów 2, Śląsk Wrocław 2. Jesteśmy po meczu. Myślę, że taki mecz, który mógłby się różnie potoczyć, natomiast no, trzeba przyznać, naprawdę publiczność nie zawiodła. Fantastyczny doping dzisiaj w tym kotle czarownic. Jestem oczarowany, dosłownie, bo naprawdę to wyglądało świetnie. Być może liczyłem troszeczkę na lepszą grę ruchu fragmentami, bo myślę, że tutaj można było urwać coś więcej niż remis, natomiast tak czy siak, patrząc na tabelę i będąc takim trochę poprawnym czy niepoprawnym optymistą, myślę, że remis z liderem to jest naprawdę wynik dobry, natomiast z pewnością niesmak jakiś tam jest. Myślę, że niebiescy celowali wyżej, zwłaszcza że ta publiczność właśnie tak dopingowała i była realnym 12. zawodnikiem. Było to odczuwalne, zwłaszcza kiedy Szczepan drugi raz trafił, no i gdzieś tam trybuny zawyły, skandowały jego imię po raz drugi, po tym jak trafił z rzutu karnego. Zobaczymy, co mają do powiedzenia piłkarze. Zmierzam do mixed zony, także zobaczymy, czy uda się kogoś dorwać, nagrać, zapytać o to spotkanie.
Atmosfera rzeczywiście świetna, kibice dopisali, po raz kolejny pokazali swoją moc, wspierali nas jak mogli, my robiliśmy wszystko, co tylko w naszych nogach, żeby tutaj odnieść zwycięstwo. Niestety nie udało się, ale gdzieś tam drużyna dwa razy podniosła się z kolan, można powiedzieć, i co? I walczymy dalej. Zupełnie, zupełnie inny stadion. Przede wszystkim Trybuny dużo dalej jak w Gliwicach. W Gliwicach było zaraz praktycznie nasi kibice byli na boisku. Natomiast no, porównać ilość tych kibiców, no to było dzisiaj ich 3 razy więcej, więc no, wychodząc na taki mecz człowiek no, cieszy się i ciarki gdzieś tam przechodzą, jak kibice rykną, jak się to mówi, no i dają dalszego kopa do dalszej pracy i są naszym 12. zawodnikiem.
A jeśli chodzi o murawę, jak ocenisz?
Bardzo dobra murawa, <laughs> także tutaj nawet nie ma co mówić o tym. Te murawy są tak przygotowane, te boiska, także bardzo, bardzo dobrze wszystko tutaj naprawdę wygląda.
A wy się czujecie tutaj jak w domu?
Czy się czujemy jak w domu? No, jak w domu to nie może, bo za dużo tutaj czasu nie spędziliśmy. Natomiast chodzi też o szybką adaptację, o to, żeby jak najlepiej właśnie się czuć w tym miejscu. Myślę, że ten kolejny mecz, jak tutaj będzie, już będzie zdecydowanie łatwiej, bo jakby te pierwsze szlify mamy za sobą, bo trening treningiem jednym, ale mecz to zdecydowanie co innego.
Dzięki.
Jesteśmy po meczu, mecz dziki, mecz żywiołowy, mecz szalony, tak można chyba to w skrócie opisać. Podział punktów tutaj na Śląskim w Chorzowie, dwóch rannych w meczu Śląska z Ruchem Chorzów. No niebiescy na pewno mają do siebie sporo pretensji, ale myślę, że podobnie jak i drużyna Jacka Magiery, która z pewnością celowała tutaj w zwycięstwo z Beniaminkiem. Dajcie koniecznie znać, co uważacie, jeżeli chodzi o te vlogi, na których stadion kolejny mam pojechać, czy w ogóle taka forma materiału wideo wam się podoba, bo przypominam sobie, że ostatni mecz, na którym byłem i robiłem z niego vloga, to był właśnie mecz też z udziałem Ruchu Chorzów. To był mecz jeszcze w Gliwicach z mistrzem Polski Rakowem Częstochowa. Tam padło sporo bramek, bo aż 8. 5-3. Pamiętamy tamto spotkanie. No dzisiaj też trochę tych bramek padło, oczywiście troszeczkę mniej, natomiast myślę, że spotkanie równie emocjonujące, jeżeli chodzi o poziom takiej intensywności, natomiast no trochę mi mimo wszystko piłki w piłce zabrakło. Kanał 365 dni o piłce, dajcie koniecznie suba na koniec, kciuka w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.